Siemanko, z tej strony Jaru. No i dzisiaj e, przyszły mistrz U F C, Michał Oleksiejczuk.
Witam wszystkich, cześć.
No przede wszystkim, Michał, e, coraz mniej czasu zostało, a to jest walka, do której przygotowujesz się bardzo, bardzo długo. Chyba, chyba najdłuższe przygotowania z twoich dotychczasowych. E, powiedz nam, e, jak one przebiegają na ten moment i, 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 i jak się w ogóle czujesz przed tą walką.
Znaczy, no teraz to już szybkość i, i krótkie treningi. Był czas, gdzie, gdzie ostro trenowaliśmy i, i już byłem zajechany, a to już jest taki drugi tydzień, można powiedzieć, takiej świeżości, żeby po prostu mi się chciało tam wejść i zawalczyć, więc no teraz się już dobrze czuję i to już tylko etap szybkości. No i tam jeszcze takie ostatnie szlify, mm, drille i w stójce, i w parterze, no i, i tyle, nie? I już w sumie jestem przygotowany.
Jak kondycja? Czujesz się przy, przy każdej walce mocniejszy kondycyjnie, czy jak to wygląda? Bo to chyba zawsze była twoja dobra strona, co?
No na pewno, przede wszystkim y, w tej zapaśniczej płaszczyźnie jestem wytrzymalszy, co jest najważniejsze, bo, bo w tej walce może być dużo klinczów, więc to, to myślę, że poprawiłem. No i na pewno, no i tamte przygotowania wcześniejsze też y, są jakby, no nakładają się na siebie i, i też y, po, po jakimś czasie mm, wiadomo, że w walce też pokazuję progres, ale to procentuje też i na pewno zaprocentuje i w tej walce, że, że wtedy ciężko trenowałem i też się uczyłem. Także, także, także czuję się dobrze i, i wszystko jest, na, na pewno zrobiłem progres.
Obserwujecie gdzieś tam w necie y, przeciwnika? Śledzicie, co robi, jak się przygotowuje, czy, czy nikt w twoim sztabie się nie zajmuje takimi rzeczami i skupiacie się tylko na sobie? Jak to jest?
No znaczy są walki na, na tym, na, na Fight Passie, więc, więc tylko to, a tak to, to nie wiem, czy, czy O S P jest aktywny w tych mediach. Z tego, co chyba widziałem tam, to, to tak różnie z tym jest.
No, podobnie jak u ciebie, Michał.
No, no tak, ja się skupiam na treningach. No teraz trochę więcej tych rzeczy wrzucam, ale, ale już im bliżej będzie do walki, to, to na pewno już to ograniczam, nie?
Jak odbierasz, jaki jest szum medialny przed tą walką w Polsce, gdybyś miał go ocenić w jakiejś tam skali?
Znaczy nie wiem, no szum to mam nadzieję, że będzie po walce, a teraz to, teraz to no kurczę, no na pewno popularność rośnie, coraz więcej ludzi mnie rozpoznaje, czy byłem teraz na przykład na F I W E w, y, tamtą sobotę, czy, czy ogólnie, no, no widzę, że, że, że dużo ludzi mnie zna, daje efektowne walki, więc no mam jeszcze czas na zbudowanie takiej dużej promocji, ale chcę zrobić po walce, żeby szum był po walce, a teraz to, to, to tak naprawdę mi jest obojętne, no najważniejsze to są przygotowania teraz.
Bo ty jesteś takim cichym zabójcą trochę, co?
No trochę tak.
Powiedz, Powiedz, Michał, nie zszokowało cię trochę zestawienia Janka Błachowicza z Jacare Souzą?
<laughs> Znaczy szokowało, ja myślę, ja wiedziałem, znaczy wiedziałem, myślałem, że tak będzie, no jakby, no Janek wygrał z tym Rockholdem, ale to był zawodnik z kategorii niżej. Wiem, że jest dużo zawodników z kategorii półciężkiej z czuba e, kontuzjowanych i, i mogła taka walka być, ale widocznie U F C ma inny pomysł, może właśnie tą walką z Jacare znów Janek sobie podbije popularność, tak jak to było po Rockholdzie, bo jest bardzo znany w Stanach i jak przejdzie tą drogę, no to jak będzie już taki mocno popularny, to wtedy, wtedy może ich zostawią, więc wydaje mi się, że to idzie w tą stronę, nie?
A nie wydaje ci się, że właśnie Janek nie dostał tylko tej walki z tego powodu, że jest za mało znany w Stanach, no i gdzieś ta bariera językowa. No mimo wszystko, że ustąpił, wystąpił Ariela Helwaniego, no to było widać, że jednak ten, to nie jest taki angielski, w którym spokojnie Janek mógłby kąsać go sobie tam Ariela, rozmawiać z nim na luzie. Yy, on był taki właśnie przez to wszystko grzeczny, co później Jon Jones wykpił. Yy, nie uważasz, że trochę idziesz śladami Janka właśnie? Że jesteś takim cichym zabójcą, o którym w mediach jest mało cały czas?
Znaczy, no Janek ile ma? trzydzieści sześć lat, ja mam dwadzieścia cztery, więc na pewno angielskiego się uczę, mam nawet trenera, z którym cały czas się muszę komunikować po angielsku, więc wszystko przede mną, a ja mówię, myślę, że efektownymi walkami ja sobie wypracuję do tego drogę, bo no na razie mam trzy wygrane w efektownym stylu, więc no mówię, ja mam dużo czasu i na pewno nie będzie tak, że ja nie będę rozmawiał po angielsku w U F C tam, nie wiem, za pół roku, rok czy ileś tam, nie? Także, także to wszystko idzie do przodu i najważniejsze teraz są zwycięstwa. Mam bardzo dużo czasu na zdobycie jeszcze pasa, więc mi się nie spieszy. <laughs>
Jak byś ocenił tak strategicznie tą dywizję półciężką teraz w U F C? No bo mamy mistrza Jon Jonesa, piąty Janek Błachowicz ma walkę, mamy zestawienie już Reyesa, Glover Teixeira wrócił zwycięzcą, zwycięską walką. Powiedz mi, kto twoim zdaniem jest najbliżej? Tym bardziej, że Jon Jones, no tego samego dnia, w którym Janek pisał, że będzie ogłoszenie walki, napisał Jon Jones i każdy się spodziewał, że to będzie ich walka, a wciąż nie wiemy, z kim się zmierzy Jon Jones. A ma być to duże, duże ogłoszenie.
Mm, no nie, może, może to będzie w ciężkiej kategorii. To jest też, mo-, może będzie tak, że może, nie wiem, może Miocic, może w, to, w tą stronę, a jeśli miałbym z półciężkiej y, ocenić, kto ma największe szanse, no to jest chyba tak, jest walka Wade, Weidman właśnie Reyes, więc tych dwóch lub y, Walker z y, tym, jak on, kurde, z Coreyem Andersonem, no.
Z Coreyem Andersonem.
Więc, więc z tego zestawienia bym patrzył, ale wydaje mi się, że to będzie, może być tak, że to może być Jones Miocic, no, ta, taką walkę, to, to chyba będzie takie najbardziej sensowne, nie?
A ty gdzieś tam myślisz trochę o wadze ciężkiej, czy jednak ta półciężka to, to, to jest twoja dywizja i tu chcesz zostać?
Nie, nie, nie. Dla- Ja tutaj w półciężkiej się dobrze czuję. Mam na nią, e, mam w tej kategorii dużo atutów i szybkość i, i kondycję, więc, więc zostaję na razie. Ale też zauważam, że no, może to jakoś tam dziwnie zabrzmi, ale im starszy jestem, tym, tym gorzej mi jest w ogóle zbijać wagę, nie? Bo, bo atletycznie się rozwijam, także może kiedyś, jak będę miał, nie wiem, trzydzieści parę lat, to wtedy. Teraz to nie, teraz to w półciężkiej no czuję się bardzo dobrze.
Wracając do, do U F C w Danii, w Kopenhadze, to już w następną sobotę. E, Michał, kiedy planujecie w ogóle wybrać się do Danii?
Mm, No we wtorek, e, w- e, no podczas tego już Fight Weeku, no to wylatujemy we wtorek, no i od wtorku tam będziemy, tam całą ekipą.
Jakie masz czynności takie jeszcze do wykonania przed walką? Jakieś podpisywanie plakatów, spotkania z mediami, tego typu rzeczy. Jak to wygląda, gdybyś mógł naszym widzom przybliżyć?
No znaczy tak, jadę tam we wtorek, e, melduję się w hotelu i później środa jest właśnie, e, czy nawet jeszcze we wtorek podpisywanie plakatów, e, różnych tam właśnie dokumentów związanych z walką. No i w środę jest e, ten fa- e, Media Day. E, Po Media Dayu wracam, e, no i właśnie teraz nie wiem, bo, bo to jest moja walka będzie wysoko i nie wiem, czy będzie media trening w czwartek, czy, czy już nie. No i piątek już ważenie i, i tak to wygląda. Później to już tylko, tylko czekam na walkę, nie?
Dużo osób z tobą się wybiera do Danii? Nie mówię o sztabie trenerskim, tylko czy wiesz o znajomych, którzy się wybierają, jak to wygląda?
No oprócz trenerów, no to jedzie właśnie trener Okniński, Roszkiewicz i, i Kryłow. Plus do tego jedzie mój brat, e, Czarek razem z nami. Wiadomo, tam do narożnika raczej, raczej nie wejdzie, ale będzie w szatni, bo on też e, mi się przyda, bo jest mańkutem, tak jak Owens, więc, więc zabieram go, to wa- bardzo ważna walka. No i oprócz tego tam Szymon Kołecki na pewno będzie na trybunach. e, I kto tam? No jeszcze może ktoś będzie, no zobaczymy, ale z tych takich właśnie z mojego teamu po prostu mój team jedzie, nie?
No niebawem zaczną się dalsze wyjazdy na pewno już, Michał. Yy, powiedz mi, jak byś podchodził na przykład, gdybyś ty dostał walkę z Jacaré w São Paulo?
No przygotowałbym się dobrze i, i bym pojechał, nie? No to normalne, no to tutaj jakby e, no każdy jest człowiekiem, z każdym można walczyć, wygrywać i, i tyle, no tutaj ta walka jest najważniejsza, no i właśnie jak się uda ją efektownie wygrać, no to już pewnie będą, e, no będą na pewno, no im, im więcej zwycięstw, tym ta, e, im, e, ty, tych schodków będzie więcej, tak, i, i na pewno zestawienia będą trudniejsze, nie?
Myślisz, że U F C zawita do Polski w najbliższym czasie?
E, No, może w dwa tysiące dwudziestym roku w połowie, z tego co gdzieś tam ja nawet słyszałem, nie wiem, w Petersburgu było to, czy nie, w Pradze było to spotkanie właśnie, e, tam była Aśka i, i Ozdemir i ktoś tam jeszcze i, i z tego co słyszałem, to jakieś tam plany są na dwa tysiące dwudziesty, to, to by było fajne.
Rozumiem, że chciałbyś zawalczyć na takiej gali, to jest oczywiste. Natomiast y, czy chciałbyś, żeby to było na przykład starcie polsko-polskie z Jankiem Błachowiczem, czy wolałbyś, żebyście jednak byli rozstawieni oddzielnie na karcie i każdy miał swojego innego przeciwnika?
No nie wiem, <laughs> tutaj jakby, nie wiem, jak U F C by do tego podeszło. Jeśli chciałoby ściągnąć kibiców, no to pewnie by takie starcie zrobiło, no i trzeba by było walczyć, więc tutaj ja, ja nie, nie, nie mogę mówić, co mi się podoba, co nie, tylko, tylko po prostu brać taką walkę i się bić.
Ale możesz powiedzieć, co ci się podobało, a co ci się nie podobało na K S W w Londynie, bo y, coś tam pewnie oglądałeś. Y, jak wrażenia po tej jubileuszowej pięćdziesiątej gali?
Znaczy tutaj, e, mocno kibicowałem Pietrzakowi. No niestety się nie udało, ale myślę, że myślę, że jak, jeśli będzie rewanż, to, to wygra na pięcio, w pięciorundowej walce po pełnym okresie. Co tam było jeszcze? No walka z De Vriesa z Henrique nudna. E, Mysiała Narkun, no to, to tak podejrzewałem, że będzie mniej więcej. E, chociaż tam Mysiała, e, no próbował, ale, ale wpadł, tam został trafiony. Co tam jeszcze było takiego ciekawego? E, Parkę Wrzosek też ciekawe. No tutaj z Antkiem nie oglądałem tej walki, ale, ale z tego co słyszałem, to tam werdykt taki dyskusyjny. No, ale z tego co tam oglądałem, to, to nie było jakiś tam fajerwerek, także, także nie wiem, no. Bardziej jakby, najbardziej podoba-, po-, najbardziej jaka walka mi się podobała, Wrzosek z, z Parkiem, nie?
Trener Okniński bardzo zdenerwowany, wrócił z K S W?
Yy, Znaczy z tego co widziałem, jakieś tam zdjęcia były, to się tam śmiał już po, po tym werdykcie, także nie, nie, nie był jakiś zdenerwowany, no. Ja też mi ciężko mówić, bo ja tej walki nie widziałem do końca, nie?
No ja widziałem i powiem ci szczerze, że tak jak robiłem na typowaniu, a moje wszystkie typy weszły tym razem na K S W, typowałem Redcliffe'a, tak no po walce jednak wydawało mi się, że Antek był lepszy i, i też troszeczkę ten werdykt taki, no jest mocno dyskusyjny, bo gdzieś tam dociera dużo, dużo rzeczy i <laughs> wiem, że trener Mirek Okniński nawet się wypowiedział, że Antek przegrał tylko dlatego, że jego trenerem jest właśnie, właśnie Mirek.
No.
Myślisz, że to możliwe?
Nie wiem, wiadomo, że wszystko jest, jest możliwe, ale ciężko mi powiedzieć, naprawdę, no. Ja staram się nie zostawiać decyzji w rękach sędziów i, i tyle, a no tak się zdarzyło, no i, no i co zrobić? No muszę to obejrzeć, żeby się wypowiadać, ale no ciężko mi powiedzieć, czy, czy to akurat przez to, że, że trener Mirek był w narożniku, no nie wiem.
Po K S W mieliśmy okazję oglądać U F C, Gaethje versus Cerrone. Widziałeś tą galę?
Yy, zaraz, nie, oglądałem yy, Dubaj, oglądałem, znaczy Abu Dhabi oglądałem, no to, to tą galę oglądałem, a Gaethje'ego nie, nie wiem, tam było, było jakieś zestawienie w półciężkiej? Chyba nie było nic chyba. Nic takiego chyba nie było.
Mm, nie, no Glover chyba się bił.
Eee, zaraz, a z kim on walczył teraz?
Um, poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Wygrał na punkty.
Nie wiem.
Ale z kim? Nie mogę sobie przypomnieć.
Ja też, nie.
A oglądałem obie te gale, i Abu Dhabi, i tą, ale tych walk jest już teraz tyle, że już mi się...
No dużo, dużo.
Jak oceniasz Khabiba postawę?
No co, no ja byłem zaskoczony bardziej postawą Poiriera, że tak bardzo łatwo się dawał zamykać na siatce, że, że naprawdę tak szybko, szybko się wystrzelał. Była tam szansa na, na właśnie, no napoczął, napoczął Khabiba, było takie coś, a potem wydaje mi się, że ten klimat, który tam panował, też mógł wpłynąć źle na Poiriera, no bo to no bardzo w ogóle był taki, ani, ani nie miał takiej energii, no dawał się naprawdę zamykać pod tą siatką, nie uciekał spod tej siatki, tylko jak już stał, to już była egzekucja, dawał się wywracać, więc to, ale fajny był pojedynek Taisumow Ferreira, to było mega walka, obejrzałem i ten Ferreira to naprawdę mega kibicuję. E, to było super walka z tego względu, że właśnie zero respektu i ciągła presja i, i ciągłe bicie i świetne wstawanie do góry. No tam było naprawdę taka, taka walka, nie dość, że właśnie przekrojowa, wszechstronna, to i mega dużo się działo, także to mi mega przyciągnęło uwagę. No kto tam, Blaydes, Abdurakimow, no to, to tam było gwałt pod siatką, także, także tutaj jakby, no też byłem trochę zaskoczony, myślałem, że właśnie Abdurakimow troszkę więcej pokaże. W sumie to z takich walk to, to tyle, no półciężkich raczej nie było z tego co pamiętam. Co tam jeszcze? A, jeszcze był Barboza, tak? Barboza z tym, z Felderem. Ale to też tak właśnie, też taki werdykt.
No ja dawałem dla Barbozy dwa jeden.
Tak właśnie też, nie wiem, może brali pod uwagę tą ostatnią rundę, może, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo w ostatniej rundzie ten przyspieszył właśnie Felder, ale, ale raczej Barboza pokazał więcej, więc też bym stawiał na Barbozę i to chyba tyle z takiego podsumowania, nie?
Wiesz, z kim walczył Glover? Bo sobie przypomniałem?
No, no.
Z Nikitą Krylowem.
A, z Kryłowem walczył, o, i, i wygrał, tak? Muszę obejrzeć, nadrobić tą walkę, no. Muszę to zobaczyć. Kryłow też walczył z tym, z Owinsem przed, przed właśnie Gloverem, nie? Wygrał, ale też tam, też tam ciężko było, no.
No z Teixeirą yy, niejednogłośną chyba wygrał, ale nie jestem pewien, ale wiem, że była bardzo, bardzo wyrównana ta walka, no minimalnie boksersko lepszy był, lepszy był Glover.
No, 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 muszę nadrobić, nie?
No, lubię z tobą nagrywać wywiady, bo tu dużo oglądasz walki, jest o czym pogadać.
No, no tak.
No zadam, Michał, na sam koniec. Jakaś forma relaksu była już przed walką, przynajmniej trochę odpocząć, czy cały czas przygotowanie, przygotowania? Coś tam na rowerku jeździłeś, widziałem, nad jeziorach.
Znaczy ja to staram się już przed walką właśnie uciekać do domu i, i tam u siebie odpoczywać. To jest dla mnie najwie-, największy, taki najlepszy odpoczynek. Mam tam spokój, ciszę i, i tam nabieram sił i, i tyle. No i, i tak to u mnie wygląda, że już się odcinam i właśnie teraz no w piątek już jadę rano do domu i będę już do samego, myślę, że do wtorku i we wtorek wylatuję, także tam przebywam i, i tam już tam swoje rytuały mam, nie? <laughs>
A po powrocie jakieś plany urlopowe? Na, zasłużone w końcu?
No to zależy, zobaczymy, czy wygram, czy nie. Na razie nic nie planuję. Pierwsze zwycięstwo, a potem jeśli się uda wygrać, to, to na pewno gdzieś tam odpocznę, ale zbyt daleko też nie będę wyjeżdżał, bo, bo nie planuję robić jakiejś tam długiej przerwy, tak jak to było po walce z Antigulovem, tylko jakieś dwa, może trzy tygodnie i, i powrót, nie?
No to słuchajcie, wszyscy kibicujemy Michałowi. E, w następną sobotę Kopenhaga, Dania, Michał Oleksiejczuk. Kolejne ekspresowe zwycięstwo, miejmy nadzieję, w U F C. Dzięki bardzo, Michał.
Dzięki, pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia.